Siemano, witam Was w kolejnym materiale na piwnej recenzji. Zaczynamy, jedziemy z piwkiem i z opowiastką o grze. Dzisiaj medium. Medium stosunkowo krótkie, bo około siedmiu godzin, sześciu godzin, zależy jak tam to mierzy. Teoretycznie konsola pokazała mi sześć, więc może rzeczywiście warto jej zaufać. Jeżeli chodziłoby o wizualia, to medium jest całkiem spoko. Jak wiecie, ja nie grywam w cztery K, H D R, na O L E D i tym podobnych rzeczach, ale to, co zobaczyłem w zupełności mi wystarcza. Podobało mi się, niczego nie potrzebuję więcej, niczego mi tam nie brakowało w tej grze, ale troszkę szkoda, że kamerą nie da się w tej grze kierować, więc czasami niektóre lokacje wydają się takie nie do końca dobrze wyeksponowane, że nie wszystko można zobaczyć, a może warto by było, bo wydają się, że mają fajny zalążek do tego, żeby wyglądać naprawdę dobrze. No, no, no zapaszek zapowiada dobre chmiele. No, no, no. Mm. I tak jak chmiele potrafią dodać bardzo dużo dobrych rzeczy do piwa, tak właśnie do tej gry bardzo dużo dobrego dodaje udźwiękowienie. Zarówno jeżeli chodzi o wszelkie takie dźwięki otoczenia i wynikające z rozgrywki, jak i soundtrack. Może nie jest rewelacyjny, nie jest jakiś e, wybitny, ale na pewno, <clears throat> na pewno go sprawdzę już poza, poza grą, tak na spokojnie do posłuchania, bo wydaje mi się, że może nie cały, ale będzie tam kilka utworów, które wrzucę sobie na stałe do telefonu, żeby egzystowały ze mną, bo trafiłem parę fajnych nut. No a szczególnie, że no, osoba tworząca muzykę jest osobą uznaną. Jeżeli dobrze pamiętam, nie jestem fanem Silent Hillów, ale z tego, co ja się orientuję, no to jest to osoba związana z, właśnie z Silent Hillami, tworzyła muzykę do Silent Hillów. Ogólnie, ponieważ nie grałem, nie widzę wszystkich nawiązań do Silent Hillów, ale można powiedzieć, że jest tutaj troszkę naleciałości, mniej więcej właśnie stała kamera, o której wspomniałem, czy klimat, czy soundtrack właśnie, jest tego troszkę.
Fabularnie jest naprawdę ciekawie. Natomiast nie na tyle ciekawie, żeby mnie ta fabuła wciągnęła. Nie poruszyła mnie. Jesteśmy kobietą, która posiada zdolności te tytułowe, czyli jest medium, traci kogoś bliskiego, dostaje telefon, który ją zaciekawia i wyrusza w pewne miejsce rozwiązać, dowiedzieć się, o co chodzi z tym telefonem. I trzeba przyznać, że klimat gry jest naprawdę dobry. Jeżeli ktoś się zastanawia i jest z tych nielubiących horrorów, to zupełnie nie powinien się tym przejmować. Oczywiście gra jest grubą, z grubą atmosferą, jest, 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 jest klimat, jest atmosfera mroku, demonów, opętania, takich rzeczy przerażających, ale nie ma zupełnie momentów strasznych, takich, że gdzieś coś ci wyskoczy, jakiś podniesiony dźwięk. Ta gra nie straszy. Ta gra nie straszy, ta gra co najwyżej trzyma w napięciu. I o ile mówiłem to w recenzji Amnezji, to tam jeszcze można było się czasami przestraszyć, jak gdzieś coś wyskoczyło, jakiś głośniejszy dźwięk. Tutaj tego nie ma zupełnie. Nie ma, nie ma zupełnie elementów straszących. A nie zmienia to faktu, że to się fajnie, że to jest taka fajna gra grozy. A to jest trochę tak, jakbyś czytał dobrą książkę, taki horror. No, książką się nie wystraszysz raczej chyba. Znaczy, nie wiem, nie czytałem takiej może, <laughs> żeby się wystraszył książką. Ale, ale czytasz tak, tak książkę grozy, horror um, i masz to napięcie w sobie. I to jest właśnie gra, też buduje napięcie. Mm. Oczywiście dużą zasługą tej recenzji, znaczy e, ta recenzja powstała dzięki temu, że utrzymuje się na kanale seria Strasznych Poniedziałków i zauważyłem, że <clears throat> w tych strasznych grach em, irytują mnie ucieczki. A w tej grze nie. W tej grze ucieczki to jest ten creme de la creme i to są najlepsze ucieczki, jakie można dostać w, w grach strasznych, powiedzmy. Oczywiście, tak jak mówię, nie straszy, ale powiedzmy, że zaliczamy ją do kategorii gier, które straszą. I jest to naprawdę spoko. Naprawdę spoko. Nie irytują, także jest naprawdę dobrze. Nie męczą. Nie Nie ma zupełnie strzelania i walki. To dla niektórych może być ważna wskazówka, ale na, na, na pewno są zagadki. Zagadki raczej z gatunku prostych, chociaż nie ma co się przechwalać, bo ja i tak się zadziałem. Całe szczęście na posterunku zawsze był Dominik, który mi pożyczył grę i Dominik mi na streamach pomagał. W sensie jak, jak widział, że tam za dużo w jakimś miejscu, za długo jak w jakimś miejscu jestem, to, to pisał w komentarzu, co tam ewentualnie zrobić, więc streamy były stosunkowo płynne. Myślę, że no, możliwe, że a jakoś bym te roz-, zagadki rozwiązał później niż prędzej, ale, ale nie uważam, żeby to były trudne zagadki. Myślę, że osoba zaznajomiona z gatunkiem, z grami przedgotówkowymi spokojnie przebrnie przez to. Także nie ma się co, co o tym moim zdaniem przejmować. I może na koniec taka jeszcze taką drzazgę wrzucimy do ogniska. Najgorszy element gry. Gdybym miał wymienić jeden najgorszy element, to niestety pewna decyzja artystyczna nie do końca mi leży. Może to tylko kwestia indywidualna, ale mm, chodzi o to, że są momenty fabularne, kiedy mamy podział ekranu. Czyli że albo z lewej, albo z prawej, albo u góry i do dołu mamy podział ekranu i widzimy teraźniejszość, albo, że tak powiem, rzeczywistość i świat duchów. Mm. O ile powiedzmy, że czasami może to się podobać, pokazywać, nie wiem, możliwości konsoli, generowania dwóch światów naraz, o tyle na dłuższą metę, a ponieważ z reguły to jest dłuższy okres, kiedy to jest pokazywane, niestety sprawia, że na żadnym świecie nie skupiasz się do końca i troszkę cię to wybija z tej imersji, takiej ładnej, że tak powiem. Także troszkę szkoda, troszkę to wybija. <clears throat> Może lepiej by było po prostu od czasu do czasu tak na chwilkę pokazać, że to, że to nadal, żebyśmy pamiętali, że, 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 że ta osoba doznaje tych czasów, tych, tych światów jednocześnie, niż cały czas to widzieć. Są zagadki na tym oparte, nie jest ich dużo, ale są zagadki oparte na tym, żeby się między, między tymi światami orientować, przerzucać. Ale wykorzystanie tego elementu, że w tym samym momencie nie ma tego dużo. Także osobiście chyba wolałbym, żeby tego nie było. Ale no, to nie ja jestem twórcą, mogę tylko gdybać. E, mm, oni wiedzą lepiej. E, także co?
Grę oceniam na dobrą. trzy na cztery. Naprawdę dobra gra z soundtrackiem do sprawdzenia. Szczególnie jeżeli ktoś nawet nie zamierza grać, to, to myślę, że soundtrack i tak warto sprawdzić. Nie wiem, czy to, czy, czy warto go zaliczyć do najlepszych soundtracków tego czy zeszłego roku, ale na pewno go sprawdzę, zbadam dokładniej, zgram na telefon i posłucham już tak na spokojnie od deski do deski, zobaczyć. Na pewno ten utwór z końcówki Voices, czyli głosy, on, on mnie ciekawi najbardziej, jak on będzie brzmiał na sucho, że tak powiem, poza grą, ale inne utwory też mogą być ciekawe. Jeżeli ktoś by chciał zobaczyć jeden utwór, usłyszeć jeden utwór, to właśnie spróbujcie sobie właśnie Voices. Myślę, że to tak na szybko, no bo nie przesłuchałem wszystkich dokładnie, nie analizowałem ich, ale, ale na szybko można powiedzieć, że Voices może być najciekawszy. <clears throat> E, dobra, czyli co? Gra trzy na cztery, piwko. No piwko, piwko. W zapaszku nadal się utrzymują te piękne chmiele. Barwa, troszkę bym ją przyciemnił, ale jest, jest, jest spoko. O, jest stosunkowo mętne. Takie... Teraz jak zobaczyłem, że tutaj coś pływa. <laughs> Tak mi się przypomniało, ostatnie piwo od nich też coś pływało i było zrypane. Nie wiem, nie wiem, czy to ich znak firmowy, że coś pływa w piwie. <laughs> Czy po prostu zacząłem na to zwracać uwagę większą, ale nie. Nie, w tym przecież nic nie pływa, nie pływa. No, w tym nic nie pływa. O, od teraz wam zdradziłem. Jestem po recenzji. Znaczy wy już to wiecie, bo ten materiał się ukaże po poprzednim filmiku, ale, ale tak, jestem, nagrywam dwa filmiki pod rząd, także zaraz kończymy i lecimy ze streamem. E, piwko. Zapaszek bardzo dobry. Bardzo specyficzna kompozycja chmieli. Hmm. Bardzo ciekawa. Trudno do opisania. Jak opisać tą gorycz?
To jest trochę tak, czasami mam uczucie, znaczy jak, jak piję normalnie gorzkie piwo, to jest tak, że tak wizualnie opisując to, masz taką gorycz, która wchodzi, no wy jak teraz nie pijecie piwa, to tego nie poczujecie, ale jak czujecie gorycz, to gorycz raczej zapełnia tył, tył ust, tył, tył no, gardła, nazwijmy to tak, a przód jest raczej od słodkich rzeczy, od kwaśnych rzeczy. Czyli ta gorycz, która mi wchodzi w tym piwie, ona pojawia się tam i od razu wskakuje na, tylko i wyłącznie na ścianki podniebienia i zostaje taka pustka w środku. E, I <laughs> bardzo to się, nazwałbym to pustą goryczą. Ale to nie jest nieprzyjemna gorycz, tylko taka inna. I później, później dochodzi do niej takie, przepraszam, jeszcze nie doleczyłem się, więc te, te, te smarknięcia pewnie się pojawiały, mogłem tego nie, w ogóle nie zarejestrować, ale w trakcie recenzji, przepraszam, <laughs> naprawdę mam jeszcze, nie doleczyłem się. Um, jeszcze pojawia się takie lekko kwasowa nuta e, gdzieś tu na języku z przodu i, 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 i takie I P y jeszcze nie piłem. E, może nie wykręca, nie, nie, nie staje się rewolucyjna, ale naprawdę ciekawa. Naprawdę ciekawa. Takie I P y chciałbym próbować. Takie I P y chciałbym próbować. Niby, niby jest gorycz, niby jest jakaś gdzieś tam taka słodka kwasowatowość gdzieś tam się pojawia, ale jest taka kurczę dobra, dobra. Piwo oceniam na bardzo dobre. Bardzo dobre, e, całkiem smaczne. E, to mi się udało. Dobra rekompensata tego poprzedniego zepsutego piwa. Tym bardziej mnie ciekawi to, jak tam to piwo mogło smakować, jakby, jakby było dobrze zabutelkowane. E, dobra. Piwo ocenione, gra oceniona, czyli gra trzy na cztery, cztery na cztery. I trzeba to zaznaczyć. Dziękuję serdecznie Ci, Dominik, za pożyczenie gry do recenzji. E, Gdyby nie Ty, recenzja by się nie ukazała, bo nie miałem tej gry na radarze, ale skoro się nadarzyła okazja na ogranie czegoś ciekawego, to to, to zrobiłem. A szczególnie, że się wpasowywała w cykl, który mam nadzieję będzie istnieć. Ciekawe jak długo, ale no Pierwszy z cyklów, który się rzeczywiście, żeby nie zapeszył, ale, ale ciągnie się dość długo. Także jest szansa, że ten cykl się utrzyma, czyli straszne poniedziałki zawsze w poniedziałek bądź wtorek jest stream z czegoś strasznego, ponieważ teraz skończyło się medium, to od najbliższego poniedziałku wracamy do Aliena. Po Alienie plan jest taki, żeby zasiąść za sterami człowieka, <laughs> aby pokierować losami bodajże jak on miał, Izaaka chyba, Izaak z Dead Space'a dwójki, którego nie grałem nigdy, czyli trzeba będzie skołować wersję na Xboxa trzysta sześćdziesiąt. Dobrze, kończymy, bo jeszcze trzeba by stream strzelić. Także tyle, trzymajcie się, nara.